Mój syn od urodzenia był inny, zły, pełen nienawiści. Płakał przez ponad rok, bez przerwy. Nic nie pomagało. Gdy tylko zaczął chodzić, zaczął niszczyć wszystko wokół. Sikał i robił kupę po całym domu, z wiekiem coraz bardziej celowo, żeby nas dręczyć. Nigdy nie widziałem u niego prawdziwego uśmiechu, tylko złośliwy grymas, gdy sprawiał komuś ból. Z czasem zaczął atakować ludzi, bić, gryźć, pluć. Został wyrzucony ze szkół, a w domu musieliśmy zamontować zamki i ciężkie drzwi, żeby się przed nim chronić. W wieku 10 lat dźgnął mnie nożem. Później znęcał się nad zwierzętami. Podpalał rzeczy. Terapia i leki nic nie dawały. Kiedy miał 16 lat, żona zaszła w nieplanowaną ciążę. Baliśmy się, że drugie dziecko będzie takie samo. Ale nasza córka była zupełnie inna. Spokojna, radosna, normalna. Wtedy odsunęliśmy się od syna, nieświadomie. On stał się jeszcze bardziej agresywny. Pewnego dnia usłyszeliśmy przeraźliwy krzyk córki. Wbiegliśmy do pokoju. Syn stał nad jej łóżeczkiem z nożem. Zranił ją w brzuch i rękę, bawił się nożem, uśmiechając się. Żona rzuciła się na niego, wyrwała mu nóż i zaczęła go bić. Nie powstrzymałem jej. Patrzyłem, jak go bije, z całej siły, aż się zatrzęsła. Wiedziałem, że mogłem to przerwać, ale nie chciałem. Byłem szczęśliwy, że to robi. Gdy skończyła, siedzieliśmy w milczeniu. Zapytałem, czy on nie żyje. Odpowiedziała, mam nadzieję. Nie wiedziałem, co robić. Nie wezwałem policji ani pogotowia. Po prostu zeszliśmy z córką do piwnicy i zostawiliśmy go samego. Po kilku tygodniach przestał się odzywać. Kiedy wyszedłem na górę, już go nie było. Dom był zniszczony, wszędzie krew i brud, ale on zniknął. Nigdy więcej go nie widziałem. Minęły dziesięciolecia. Żona nie żyje, córka ma swoją rodzinę. Nie wiem, czy mój syn żyje. Czasem mam wyrzuty sumienia, że pozwoliłem, by żona go prawie zabiła, ale wiem też, że był potworem. Jeśli nadal taki był, mam nadzieję, że ktoś go powstrzymał na zawsze.